Zobaczymy. Jednego mi trafili. Czy będzie musiał leżeć w szpitalu? Tak jak to kiedyś bywało? Niezły kawał maszyny. No, Ramirez. Siedem dni, kurde, w szpitalu. O, Mikey Moore.
Szturmowcy to nasi frontowcy. Pierwsi ruszają do boju i ostatni schodzą z pola walki.
Nieźle. Kurde, i snajper mi ten jest ranny. Siedem dni.
Nasi snajperzy specjalizują się w zadawaniu poważnych uszkodzeń z dużej odległości, ale bez odpowiedniego szkolenia są bardzo słabi w walce bezpośredniej.
Dobra.
Zdobyte artefakty są wyładowywane, a zespół badawczy czeka na rozkazy.
Dowódco, mamy nadchodzące połączenie z Radą.
Witam, dowódco. Chcielibyśmy pogratulować ci ostatniego zwycięstwa. Wiemy, jak trudno było podjąć decyzję, na którą prośbę o pomoc odpowiedzieć. Mimo problemów poradziliście sobie znakomicie. Zgodnie z obietnicą przekazujemy nagrodę za wasze dokonania. Do widzenia, dowódco. Liczymy na wasze kolejne sukcesy.
Laboratorium. Okej, czyli konstrukcja.
Dowódco, Rada wie, że podjęliście właściwą decyzję. Przy naszych obecnych zasobach możemy zrobić tylko tyle. Ale nasz główny inżynier wymyślił coś, co pomoże wam mieć oko na wszystko. Pokój sytuacyjny zapewnia nieustanne monitorowanie wszystkich krajów członkowskich Rady. Jeżeli pozwolimy, by poziom paniki w jakimkolwiek kraju wymknął się spod kontroli, państwo to wycofa się z Rady i przestanie nas dofinansowywać. Ogólne poparcie Rady dla projektu X COM jest widoczne na podstawowym wskaźniku nad ekranem głównym. Technicy nazwali go licznikiem zagłady.
Dowódca do centrum kontroli. Dowódca do centrum kontroli.
Chryste.
Dowódco, doktor Vahlen informuje, że w laboratoriach trwają badania, ale do zakończenia projektu pozostało jeszcze trochę czasu. W międzyczasie została uruchomiona nasza lokalna sieć satelitarna. Możemy zacząć poszukiwania nowych aktywności. To może potrwać kilka dni.
Bardzo dobrze, mam jednego rannego. Ja muszę skanować.
Skanuj. A, to tak działa.
Dowódco, plany kamizelki z nanowłókien zostały stworzone. Dział techniczny czeka na sygnał do rozpoczęcia produkcji.
U.
Po zakończeniu aktualnych badań ja i mój zespół nie mamy nic do zrobienia. Proszę o pozwolenie na przeprowadzenie sek...
Ksenobiologia to jest sekcja. Dobrze. Pani doktor Walen?
Dziękuję, dowódco. Dam znać, jak tylko zakończą się nasze badania.
A może kawa? Po pracy? Nie?
Dział techniczny włączony.
Ha, zdaje się, że zespół doktora Shena w końcu wykombinował, jak włączyć swoje maszyny.
Hm. Czyli nie.
Dowódca do działu technicznego.
Ale gratulacje za szybką zmianę tematu.
Dowódca do działu technicznego.
O, dowódco! Od jakiegoś czasu spodziewam się tej wizyty. Witam w dziale technicznym. To tu konstruujemy wszystko, co wymarzą sobie w laboratoriach badawczych. A skoro o tym mowa, doktor Walen właśnie przysłała nam nowe plany. Proszę o pozwolenie na rozpoczęcie produkcji.
W porządku, jest polski dubbing, nie przesadzajmy. Czasami jest faktycznie do dupy, jak na przykład w Battlefieldzie czwartym, ale czasami jest okej. Kamizelka. Koszt pięciu techników. Mam dwieście sześćdziesiąt pięć kredytów. Niech będą cztery sztuki. Może pięć.
Dowódco, zakończono produkcję kamizelki z nanowłókien. Dostarczono ją do zbrojowni.
Fantastycznie.
Dowódca do koszar. Dowódca do koszar.
Cały czas coś ode mnie chcą, no.
Nowy sprzęt i broń z działu technicznego zawsze będą dostarczane bezpośrednio do zbrojowni.
No ten jeszcze ranny przez trzy dni. W porządku. Wyposażenie. Pancerz. Lekki pancerz. Hmm. Hmm. Dobrze. Granat. A! Skąd tu się nagle... Nacisnąłem na granat odłamkowy, się pojawiły... A, zaraz, coś zgubiłem. A czemu po kliknięciu na granat się dopiero pojawiła kamizelka, co?
Dowódca do pokoju sytuacyjnego. Dowódca do pokoju sytuacyjnego.
No, okej, w porządku. Dajcie pozmieniać im kamizelki. Eric Ramirez.
Aha. Tak, tak samo wyglądają. Aleksij Pietrow. Doren. U, Doren McCan... To jest mój Mikey. Mikey. Okej. Okay. Let's go. Jako że jesteś snajperem, to będziesz się nazywał Bull... Albo tak. Eagle Eye. Ech, po prostu Eye. Mikey Eye. Będę go łatwo rozpoznawał. Lubiłem dziewczyny snajperów w tym. W, w, w X-komach poprzednich. Pokój sytuacyjny, okej.
Dowódco, Rada chce zamienić z tobą kilka słów.
A, dodatkowa ochrona to jest, a nie główny pancerz, okej.
Witam, dowódco.
Dziękuję.
Potrzebujemy waszej pomocy w pewnej wyjątkowej sprawie. Mamy nadzieję, że poświęcicie jej tyle samo uwagi, co każdemu innemu projektowi. Dowódco, jednej z osób pojmanych przez obcych udało się uciec. Jeśli uratujecie tę kobietę, możemy dowiedzieć się czegoś ważnego na temat działań obcych. Przesyłamy współrzędne. Do zobaczenia, dowódco. Wiemy, że nas nie zawiedziesz.
Lepiej weźmy się do roboty.
Czemu nie widać twarzy tego przewodniczącego rady? Ja mam wrażenie, że to zaraz będzie... Yy, kurde, się okaże, że to jest obcy. Ewakuacja.
Doskonale. Czekamy na postępy waszych prac.
Aha, to jest do wyboru. Albo... Uuu, albo kamizelka. No dobra, mamy szturmowca. Szturmowiec i grenadier niech mają kamizelki, natomiast y, dziewczyna i Nikolas niech mają gramat, granat. Na pewno się przyda.
Uderzeniowy jeden, przygotujcie się do lądowania. Kolejną misję przeprowadzimy w Japonii. Szukacie Anny Singh. Pani Singh to jedyna znana nam osoba, której udało się uciec z niewoli obcych. Naszą misją jest odnalezienie jej w tej strefie i zabranie stamtąd.
Okej.
Zwróćcie uwagę, gdzie jest strefa ewakuacyjna, żołnierze. Gdy tylko znajdziecie Annę Singh, macie przyprowadzić ją tutaj.
No dobrze. Szkoda, że nie wiem, gdzie mam iść, ale...
Widzę wroga.
Ten obcy ma wygląd niezwykle zbliżony do ludzkiego. Być może jest czymś w rodzaju szpiega. Zalecam złapanie go i przeprowadzenie badań.
To złapanie go, bo on ma broń. Ty, Nicole, pójdź tędy. Na wszelki wypadek, gdyby się okazało, że...
Moja pozycja przestała być bezpieczna.
Shit. No i to był jeden nierozważny ruch. Do diabła. Muszę się schować teraz, no. Facet ledwo żyje.
Idą na nas.
O, do diabła. Ten się na szczęście wycofał.
Przemieszczają się!
Strzelba.
Chyba zacznę ich podliczać.
To tyle, jeżeli chodzi o, o łapanie żywcem, co? Dobra. Ty, dziewczyno, wrzuci, wrócisz tam. Bo tam się szykował jeszcze jeden obcy. Się dobrze, że spudłował. Bo mój, kurde, weteran. Nie wiem, na, zakładam, że na górze są punkty pancerza, na dole punkty życia? Czy, czy jakoś to inaczej jest?
Okej, pójdźmy sobie tędy. Ja nie bardzo mam urządzenia do łapania obcych. Pewnie potrzebny jest jakiś granat ogłuszający czy coś w ten deseń. Czy tu można jakoś się położyć? Hmm. Nie, nie widzę takiej opcji. Shit, ale trafił. Dawaj, mój grenadierze.
Idą na nas!
Kurde, Felek. Oni się powinni zatrzymywać, Holender.
Uwoki próbują nas oskrzydlić!
No, powinni się zatrzymać, jak się okaże, okaże, że widzę.
I po krzyku.
Doskonale. Wiedziałem, że to się fatalnie skończy. Dobra, ty masz granaty? A, tu jest kucnięcie. Dobra. Jest jakaś opcja strzelania w biegu. Będę musiał to później sprawdzić. Ten to już ledwo żyje, Holender. Nie chcemy, żeby tu padł. Okej. Podejdźmy gdzieś tu. I zdecydowanie tryb warty się przyda.
Ma możliwość strzelania w biegu?
Ruchy!
Jak to ma działać?
Cel zlikwidowany.
Elegancko. Po co się ten koleżka wychylał, to ja nie wiem. Ale oberwał.
Cel namierzony.
Chłopie, gdzieś ty się szkolił? Szczęśliwie tam ci uciekli.
Wróg ubity.
No, doskonała robota. No dobrze. Ramirez, ten ze strzelbą.
Pomocy! Tutaj!
No dobra. Jesteś najzdrowsza, więc ty pójdziesz. Ty będziesz osłaniał, kolego, z tej strony.
Tutaj! Jestem tutaj!
A, widzę, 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 widzę. By się obcy chcieli wychylić, to będziemy na to przygotowani.
Gdzie jesteście?
Tu jesteśmy. Spokojnie, spokojnie, dziewczyno, uspokój się.
Musicie mi pomóc! Ich jest tak, tak okropnie dużo! Są wszędzie! Musimy stąd uciekać!
Dowódco, powinniśmy zaprowadzić V I P a do Skyrangera tak szybko, jak to tylko możliwe.
No, zrobię co się da.
Nie wiem, kim jesteście, ale pewnie byłabym już martwa, gdybyście nie przybyli.
Okej, spokojnie. Teraz tylko nie popełnić błędu. Niepotrzebnie.
Uderzeniowy jeden. Zbliża się do was cała chmara ufoków. Uważajcie.
Dobra robota. Dobrze, warto było go ustawić w ten sposób. Ramirez, gdzie jesteście, żołnierzu? Tutaj. Czekamy na atak. Ten tu został sam. To nie do końca dobrze. Ale ta trójka się przyda tu, żeby osłaniać. Tą puścimy trochę przodem. Mhm. I pilnuj.
Te potwory zgromadziły ogromną ilość ciał. Nie rozumiem.
Holender. Pilnować, pilnować, panowie. Warta.
Dzięki Bogu, znaleźliście mnie. Skończyłabym tak jak cała reszta.
Okej. Dobra, żołnierzu. Wracaj na pełnej prędkości. Mhm. Erin. Jeszcze cię nie wypuścimy do końca. Pilnuj. Nichols. Też pilnuj, w każdej chwili mogą się tu pojawić obcy.
Uderzeniowy jeden. Zbliżają się do was siły wroga. Przygotujcie się.
A, pilnuje. Trzeba będzie uważać na niego. Ktoś się pojawi w zasięgu i od razu oberwie. Ach! pięćdziesiąt cztery procent. Dobrze. Niezły zasięg ma ta strzelba. Byłem przygotowany na to, że mogą się pojawić, a i tak trzeba było kogoś zostawić, żeby osłaniał lądowisko. Dobra. Dawaj. On już tylko może... A. Tak, przeładuj. Pilnuj. No dobra, dajemy. Sprintem, sprintem, dziewczyno.
Dziękuję. O mój Boże, dziękuję wam.
Perfekcyjne wykonanie, uderzeniowy jeden.
Yeah.
Wracajcie migiem.
No perfekcyjne to nie było, niestety zginął nam jeden. Się nie dziwię, że ta gra ma takie wysokie oceny. Ja myślę, że ona do oglądania nie jest jakaś rewelacyjna, ale do gry czad. Ranna szesnaście, szesnaście dni Erik jest ranny, dziewięć dni. O, a, a ten nie dostał. U, kapral. Co mamy do wyboru? Celownik holograficzny. Dobre, rój pocisków. Albo celownik holograficzny.
Hmm. Jako że on jest dowódcą, znaczy takim weteranem, to dajmy mu to. Każdy, kto będzie strzelał do tego obcego, będzie miał, chociaż cholera wie, a już nie można cofnąć. Kapral. Szturmowiec. Co mamy do wyboru? Plus pięć do obrony za każdego widocznego przeciwnika. dziesięć szans na trafienie krytyczne za, każ za każdego widocznego przeciwnika. Max plus trzydzieści. Ale czekajcie, czekajcie. Ja wolałbym, żeby obrażenia przede wszystkim zadawali snajperzy, natomiast... Hmm, stawmy go w defensywie, na, na defensywę. Okej.
Jak sama nazwa wskazuje, żołnierz wsparcia daje naszej drużynie niezbędną przewagę.
Erin.
Wszyscy wokół niego stają się lepsi.
Support. Mhm, okej. Snajper. Pięknie. Toby. Aha.
Pamiętaj, będziemy cię obserwować.
Dowódca do pokoju sytuacyjnego. Dowódca do pokoju sytuacyjnego.
Zaraz, spokojnie. No kurczę, chciałem sobie coś porobić, ale...
Dobre wieści. Rada przekazała nam satelitę. Aktualnie nasz przekaźnik może obsługiwać dwa tego typu urządzenia. Dlatego radzę jak najszybciej wystrzelić tego nowego.
Wystrzel satelitę. Mhm. To każdy kraj może mieć i inne rzeczy. Plus dwa naukowcy. A nie, to są... Aha, za każdego satelitę, tak? Państwo posiada satelitę, dobrze. Technicy, technicy... Naukowcy? Kurczę, w Rosji naukowcy. Wielka Brytania? Naukowcy. Technik, technik. Naukowiec. O. No w niektórych krajach się bardziej opłaca. Ameryka Południowa. Meksyk. A nad Meksykiem jest tanio, tak swoją drogą. Nad Chinami jest drogo. Dobrze, niech będzie Meksyk.
Możliwości łącz satelitarnych całkowicie wykorzystane. Niezbędne dodatkowe łącze.
Dzięki nowemu satelicie znacznie powiększyliśmy obserwowany przez nas teren. Radzę jak najszybciej rozpocząć poszukiwanie kontaktów obcych.
Dobrze, skanujmy w poszukiwaniu aktywności. Ale ja chciałbym sobie... Jeden.